Jak ja wyglądam, kiedy mam atak?
Przepięknie.
Poważnie? Fruwam?
Jak Barysznikow.
Nie znam. Czy to epileptyk?
Chyba nie.
A wysoko skacze?
Metr może półtora. Nie ma się czym podniecać.
Poważnie? Widzisz? Żadnego zadrapania na twarzy.
To dlatego, że jesteś lekki.
Otóż to! Saszka,
No.
ty skończyłeś studia wyższe, nie?
No, skończyłem.
No. To jak ty myślisz? Jest możliwe życie? Tam na Wenus?
Nie.
Nie?
Niemożliwe. Tak samo jak tutaj.
W parku?
Ogólnie na ziemi.
Wiesz, która to jest ta Pixie? Co mieszka w różowym pudle. Z tym czarnym od heroiny, z tym, co ma takie szczurze gniazdo zamiast włosów.
Ta co bejca.
Nie, ta co tańczy.
No to co?
No to ten kudłaty, czyli jej facet, ma siostrę w policji. No i ta siostra miała powiedzieć, że jest plan, żeby rozwiązać nasz problem.
Jaki nasz problem?
Znaczy się bezdomnych.
Jak?
Ostatecznie.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
Nie.
No a przeszła dziś policja przez park, czy nie przeszła?
Przeszła. Zawsze przechodzi, to nie jest rozwiązanie.
No a zawsze nas liczą?
A co, policzyli nas?
Policzyli.
To niedobrze.
A widzisz, mówiłem ci. Mają plan. Policzyli.
A ile im wyszło?
A co to ja liczyłem, ich się spytaj.
No i co?
No a wybierali puste flaszki z koszy, czy nie wybierali?
Wybierali. Zawsze tak robią. To nie jest rozwiązanie.
Tylko jak coś się szykuje.
To liczą?
Wybierają, no, żebyśmy się nie bronili.
Przecież się nie bronimy.
Tak czy inaczej, coś się szykuje. Może Saszka? Może my powinniśmy się bronić?
Nie możemy.
Dlaczego nie? Przecież mamy prawo się uzbroić, tak jest w konstytucji.
Zabrali flaszki.
Masz kurwa rację. To ja to sobie lepiej zatrzymam. Saszka, ja bym się coś napił.
Wypiłeś dwa pershingi i szklankę politury.
Naprawdę piłem politurę? Nawet nie zauważyłem. Kupiłeś mi, Saszka, co? To przyjaciel jesteś. No ale nie ma już nic. Ona powinna nam kupić więcej.
Dała ci buty.
Buty są dla Joli.
Ona zapłaciła za metro. I autobus za nas trzech, a ty? No rzeczywiście, pomogłeś mi nadzwyczajnie. Musiałem ciągnąć was obu.
Nie ma tak. Każdy inny na moim miejscu w ogóle by ci nie pomógł. Miałeś szczęście, że jestem obowiązkowy.
Ty widziałeś, jak ten policjant w metrze na nas patrzył?
Wszyscy w metrze wyglądają tak samo jak my. Chciałem dodać, że jak ona nie zrobi jeszcze jednej flaszki, to ja sobie go odpuszczam. Ty mi lepiej powiedz, która to jest ta Wenus?
Może ta z ogonem.
Nie no, ta to jest wielki wóz. Ty wiesz, ta Pixie? Ta mała taka, co mieszka w tym różowym pudle.
Ta, co śpi z tym czarnym od heroiny, co ma szczurze gniazdo na głowie.
No ta sama. To ona słyszała, że mają plan, żeby nas wszystkich bezdomnych załadować na rakietę i wysłać na Wenus.
Eee.
No tak ona słyszała. To ma chodzić o to, żeby nas sprawdzić no, naukowo, czy tam życie na Wenus jest możliwe. Ja też czytałem w gazecie, że w średniowieczu, jak ktoś nie miał adwokata albo był chory psychicznie, to go właśnie wsadzali na statek i wysyłali do odkrycia geograficzne.
Ty myślisz, że kto z tym Kolumbem był na tym statku? Sami bez adwokatów i chorzy psychicznie.
Miasto Wedus to chyba zbyt kosztowne rozwiązanie.
Też tak myślę. Że prędzej nas wyślą do jakiejś bazy wojskowej.
Żeby się na nas wprawiać w strzelaniu.
Nie, no na przeszczepy.
To będziesz miał problem. Wszystko już sprzedałeś.
Prawda.
Ty.
No.
A może ty napisz do tego faceta i sprawdź, czy on by ci nie oddał nerki.
Myślisz?
A?
Ale ja w ogóle nie pamiętam jego nazwiska. To, to było jakoś na fy?
Na fy?
Na fy.
No to spróbuj do niego napisać.
A ty tak sobie tylko żartujesz. Będziemy potrzebowali dla Johna plastikowych worków, bo inaczej psy go wygrzebią. Ona nam powinna przynieść więcej worków. John to był kawał chłopa jak dla kogoś, kto nie miał epilepsji.
Wiesz co? Ja nigdy w życiu nie słyszałem nikogo, kto by pieprzył takie głupoty jak ty.
Tak myślisz? No bo sam zobacz. Całkiem przyzwoicie wygląda, jakby miał epilepsję, to by jego szczęka była jakaś taka... Takie wielkie chłopy jak on, to jak walną ziemię, to na miazgę.
O mój Boże. Pchełka! Chodź tu. Patrz.
No.
No patrz. No.
No masz rację, no. Wygląda, że to nie on. Tylko spokojnie, daj mi jeszcze sprawdzić.
Co sprawdzisz, ty kretynie? Co sprawdzisz?
No dobra. Dobra. No to nie on, no. Prawda to prawda, no. Krzycz na mnie! Krzycz! Masz się lepiej poczuć, ja to wytrzymam. Zrobiłem co mogłem, ja nie jestem nieomylny, okej? Przecież ty też masz oczy. Saszka, mówiłem ci, żebyś tyle razy żebyś zreperował te jebane okulary.
Było ciemno. Kurwa, ty żeś się na mnie dar, ten pies szczekał, a jeszcze miałem dostać ataku, no. No przykro mi do kurwy nędzy, no.
Wszystko żeś spieprzył. Kto to jest ten facet?
A skąd ja mam wiedzieć?
No i co my jej powiemy? Co my mamy robić?
A co chcesz zrobić? Odwieźć go do trumny i co, wsadzić z powrotem? I tak masz szczęście. W ogóle lepszy ten niż żaden. Spójrz, bardzo przyzwoity facet.
Zamknij się!
Nie drzyj się na mnie, no. Mówiłem ci, że nie lubię, jak się na mnie krzyczy. Sam zobacz. Jest przystojniejszy. Wyższy ma. Więcej włosów. John to był jakiś taki chuchrowaty, krzywy w ogóle. Pierwszych trzech to w ogóle było czarnych. Wiesz, ile myśmy ryzykowali? Jakby nas złapali, to mogliby nas wsadzić do pier...
Nikt by nas nie wsadził. Oni nie mają miejsca dla morderców.
To by nas wsadzili do jakiegoś wariatkowa.
Tam to dopiero nie mają miejsca. Wzięli nas na badania rok temu. Wyrzucili tego samego dnia.
Bo jesteśmy normalni.
Tak myślisz? I co my jej powiemy? Co mamy robić?
Słuchaj, poprosimy ją o więcej pieniędzy. Ja tam uważam, że podjąłem ogromne ryzyko. My myśmy się mogli stracić prawo do głosowania. A mnie nie jest stać na takie ryzyko, żeby... Zwłaszcza teraz, jak Jola przyjeżdża. W ogóle poprawmy mu ten szalik. Jola, przy...
Przestań mi kurwa pieprzyć o tej Joli, dobrze?
Słuchaj, jak Jola przyjedzie, to pojedziemy do mojej ciotki na Greenpoint.
Ty nie masz żadnej ciotki na Greenpoincie. A Jola już tu była i wyjechała.
Co? Jola tu była?
Tak.
Odbiło ci czy co? Chyba bym coś wiedział, jakby Jola tu była.
I wiesz!
Ja!
Tak! Tak! Przyjechała pięć miesięcy temu w czerwcu. Nie pamiętasz, co? Miałeś ją odebrać z lotniska, ale ty się tak upiłeś i po nią nie pojechałeś.
Dlaczego miałem się upić i po nią nie pojechać?
Ze wstydu, bo się wstydziłeś.
Czego?
Tego! I tego, że się jej napisał, że masz pięć pokojów, portiera i samochód.
Nieprawda! Ja bym nigdy nie okłamał Joli, rozumiesz?
Prawda!
Ja ją kocham!
Tak.
Kocham ją!
Jola czekała i czekała na lotnisku, aż następnego dnia pojechała po ten adres, co się jej dał.
Zamknij się, ty skurwysynie, bo cię zabiję!
I to był sklep Lali! Tam, gdzie kupujesz wódkę! I Lala przysłała ją tutaj.
Zamknij się! Zamknij się, kurwa, ty Żydzi! Wszyscy Żydzi kłamią!
I ona tu przyszła, na tę ławkę.
Wszyscy!
I ja musiałem z nią rozmawiać, bo ty żeś się schował w krzakach i nie chciałeś wyjść.
Wy rosyjskie skurwysyny! Wy nienawidzicie Polaków! Zamordowaliście oficerów w Katyniu i zwaliliście to na Niemców! Ja ci pokażę, ty!
Ty kurwa! Zabiję cię! Już mnie więcej nie zobaczysz! Chuj ci w dupę!
I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues.